Hmm, jedli coś. Jedli coś beze mnie. No przecież czuję. Czuję zapach. Pokaż, pokaż, co to było. Może jakieś okruszki jeszcze znajdę. Hmm. Co to było? Placuszki? A może pierożki? Albo kanapeczka z tuńczykiem? Hmm. Coś na pewno bardzo dobrego i nie zostawili ani kawałeczka. Mamo, ale jak to tak, jeść beze mnie? Dlaczego zjedliście obiadek i nie wołali Bogusia? No przecież czuję, żeście coś jedli. Nie, nie mówcie, że nie, bo ja bardzo wyraźnie czuję. Mm, wciąż unosi się w powietrzu śliczny zapach. Pojedli i poszli spać. Bez Bogusia. Boguniu, ale przecież ty jadłeś już swój obiadek. Pamiętasz? Pełna miseczka była. Brzuszek też teraz pełny. Akurat będą mi mydlić oczy. Przecież czuję, jedli tu jakieś delicje. No, no mówię, mówię, okruszek został. No okruszek został dla mnie. Maleńki okruszek dla Bogusia.